Mamy kompletną dokumentację gotową na przebudowę tych basenów, ale nie tylko, bo chcemy ten teren zagospodarować w całości, ponad dwa hektary terenu, oprócz basenów letnich, parkingu, całej infrastruktury naokoło również chcemy tam zbudować stadion miejski, którego w Chrzanowie brakuje. Mamy już pełną dokumentację, jak wspomniałem, z pozwoleniem na budowę, które odebraliśmy kilka dni temu. Teraz piszemy wniosek do Polskiego Ładu, chcemy pozyskać finansowanie zewnętrzne dla tej inwestycji. Te wnioski składa się do piętnastego sierpnia. Będziemy musieli chwilę poczekać na decyzję, ponieważ nie możemy rozpocząć procedury przetargowej bez jakby tej promesy finansowania, więc to nas tylko teraz wstrzymuje przed ogłoszeniem przetargu informacja, czy uzyskamy zewnętrzne finansowanie dla tej inwestycji, ale warto się o to starać, bo cała inwestycja będzie nas kosztować ponad szesnaście milionów złotych, więc tutaj każde pieniądze pozyskane z zewnątrz są dla nas no, dużym zastrzykiem.
Pierwotnie była mowa o tym, że inwestycja będzie realizowana w etapowo. Czy teraz w związku z tymi planami, z tym wnioskiem myślicie Państwo, żeby jednak to zrobić wszystko za jednym zamachem?
W trakcie już prac nad dokumentacją ja spotkałem się zarówno z przedstawicielami klubów sportowych, jak i przedstawicielami Rady Osiedla Kąty i tam rozmawialiśmy o tych wariantach. Według opinii inżynierów, którzy przygotowywali dla nas dokumentację i ich doświadczenia, jeśli byśmy robili to etapowo, czyli oddzielnie baseny, oddzielnie stadion, oddzielnie parking, byłoby takie zagrożenie, że ta cała inwestycja kosztowałaby nas około piętnaście procent więcej. Przy jednym przetargu na całość, ponieważ tu są przecież roboty gruntowe, choćby ze sobą powiązane, całe odwodnienie terenu i tak dalej, jesteśmy w stanie te piętnaście procent oszczędności uzyskać. Dlatego też podjęliśmy decyzję już na etapie prac nad dokumentacją, że robimy to jako jedną wielką inwestycję. Dzięki temu też po prostu będzie przyjemniej korzystać z tych obiektów, no bo proszę sobie wyobrazić, że mamy już na przykład otwarte baseny, obok pracują koparki, więc nie byłoby to zbyt przyjemne dla, dla nikogo. Otworzymy cały kompleks w jednym momencie.
Kiedy mogłyby ruszyć prace? Czy jeszcze w tym roku?
Tak, jeśli otrzymamy tą promesę finansowania, możemy ogłaszać przetarg. Tak jak wspomniałem, my już jesteśmy gotowi. Pełną dokumentację mamy z pozwoleniem, prawomocnym pozwoleniem na budowę, więc jesteśmy gotowi, żeby ogłaszać przetarg.
Czy to oznacza, że w przyszłym sezonie już mieszkańcy będą mogli korzystać z basenu?
Obawiam się, że w przyszłym sezonie to może być jeszcze niemożliwe, ze względu na to, że to jest no, dość duży teren, na którym ta inwestycja będzie realizowana. Na pewno za dwa lata to już na sto procent, natomiast być może uda się w przyszłym roku. Natomiast no, to zależy od tego, jak przetarg będzie rozstrzygnięty, czy nie będziemy mieć problemu z wykonawcą, jak będzie wyglądał harmonogram prac, który nam zostanie przedstawiony.